Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu P N O. Dzisiaj temat, który powraca do mnie w rozmowach z przedsiębiorcami, właścicielami firm, klientami i po prostu znajomymi, bo znamy ten moment, kiedy ktoś mówi, że ma świetny zespół, ale i tak wszystko wraca do niego, że chciałby wreszcie usiąść i pomyśleć strategicznie, ale najzwyczajniej nie ma na to czasu i niby ma kierowników, niby ma liderów, ale nic nie może im nigdy zostawić. Gdy go nie ma, to po prostu firma się sypie. I no właśnie, jeśli prowadzicie firmę, rozwijacie zespół, zarządzacie ludźmi, to bardzo możliwe, że sami się z tym problemem borykacie i macie już może struktury, macie zespół, macie kierowników, ale nie macie przestrzeni na to, żeby zrobić to, co naprawdę ważne. I właśnie to dlatego dzisiejszy odcinek nosi tytuł Jak przeszkolić kierowników, żeby wreszcie mieć czas na strategię. I będziemy dzisiaj mówić o bardzo, myślę, praktycznych rzeczach, czyli jak zbudować zespół kierowniczy, który działa samodzielnie, jak szkolić liderów, żeby brali mm, odpowiedzialność, odpowiedzialność za swoje decyzje i przejmowali tą odpowiedzialność od ludzi i jak przestać być takim, można powiedzieć, dyżurnym strażakiem we własnej firmie i w końcu po prostu mieć czas na rzeczy ważne, czyli na strategię, na misję, na wizję. I po pierwsze pokażę Wam, dlaczego to, że jesteście zajęci, nie jest powodem do dumy, a raczej znakiem ostrzegawczym, że coś dzieje się nie tak. Po drugie opowiem, czemu samo szkolenie kierowników bez zmiany systemu może po prostu przynieść więcej chaosu i takiego, takiej szkody niż pożytku. I po trzecie poznacie bardzo konkretne narzędzia i podejście, które pomoże Wam przekształcić kierownika w lidera, a firmę w maszynę, która działa nawet gdy Was nie ma. To są rzeczy, które sprawdzają się w małych firmach, startupach, agencjach produkcji i wszędzie tam, gdzie ludzie próbują zarządzać rosnącą złożonością, tak? I właśnie ten odcinek to nie będzie takie, można powiedzieć, motywacyjne, uwierz w siebie, jesteś super liderem. To będzie bardzo konkretna rozmowa o przywództwie, o strukturze, o procesach także, odpowiedzialności i o tym, co trzeba przestać robić, żeby w końcu ruszyć, ruszyć dalej. I właśnie, zapaszcie ulubioną kawę czy herbatę i zapraszam na drugą część tego odcinka.
Słuchajcie, jest bardzo cienka, ale ważna granica między byciem przedsiębiorcą a byciem strategiem. I to nie jest tak, że jedno wyklucza drugie, raczej chodzi o to, gdzie spędzacie większość swojego czasu i poświęcacie swoją energię. I można być przedsiębiorcą, który codziennie pracuje po dwanaście godzin, odpowiada na każdy mail, jest na każdym spotkaniu, opłaca spóźnione faktury, zatrudnienie, reklamacje, dostawy, pytania zespołu i jednocześnie w ogóle nie mieć czasu na to, żeby po prostu pomyśleć strategicznie o firmie. A można być strategiem, czyli kimś, kto nie tylko robi, ale myśli, projektuje, rozwija, planuje, komu zależy nie tylko na tym, żeby wszystko działało dzisiaj, w dniu dzisiejszym, ale żeby jutro działało po prostu lepiej i przede wszystkim bez niego. I teraz nie ma w tym nic złego, że działacie w operacyjnych działaniach. Znam wielu świetnych przedsiębiorców i ludzi, którzy prowadzą firmy z sukcesami i po prostu odnajdują się w takim codziennym działaniu, ale problem pojawia się wtedy, kiedy chcecie się rozwijać, rosnąć, skalować firmę, chcecie robić po prostu większe rzeczy, ale utknęliście w tych bieżących zadaniach. Po prostu wtedy zaczynacie czuć taką frustrację, macie pomysły, ale nie macie kiedy ich wdrożyć, macie ludzi, ale macie wrażenie, że i tak wszystko tak jak w lejku spada do was. I właśnie tutaj jest kluczowa różnica pomiędzy przedsiębiorcą a liderem, yy, przedsiębiorcą a strategiem, Boże Święty, przepraszam. Yy, Przedsiębiorca skupia się na tym, co pilne, a strateg skupia się na tym, co ważne. I przedsiębiorca robi rzeczy, żeby po prostu się nie zawaliło w dniu dzisiejszym, a strateg planuje, żeby nie musieć tego robić w przyszłości i żeby jego firma działała sprawniej, lepiej, funkcjonalniej, tak? I to może zabrzmieć bardzo tak brutalnie, ale czasem największym hamulcem rozwoju firmy jest jej właściciel. Właściciel, który za dużo wie, za dużo robi, za dużo kontroluje, za dużo chce być wszędzie. I to nie jest tylko tak, że jesteście w tym momencie źli, bo tak robicie. To tylko dlatego, że nigdy nie nauczyliście swojego zespołu, jak działać bez was samych. Bo firma to nie wy, bo firma powinna działać dzięki wam. Ona powinna działać bez was. I właśnie wtedy macie firmę, a nie obowiązek na pełen etat. I chcę was tym samym zachęcić do takiej głębokiej refleksji i odpowiedzi sobie na bardzo ważne pytanie. Ile procent swojego tygodnia spędzacie na myśleniu strategicznym? Nie na jakimś rozwiązywaniu problemów bieżących, nie na e, mailach, spotkaniach czy jakichś pilnych sprawach, tylko po prostu na tych ważnych rzeczach, jak projektowanie nowych kierunków, tak? Analiza, analiza trendów, budowanie przewagi, analiza konkurencji, tworzenie rozwiązań, które uwalniają wasz czas, a nie go pochłaniają. Bo jeśli nie macie na to czasu, na te wszystkie elementy, które wymieniłem, to znaczy, że firma was zjada, zjada was w operacyjnych zadaniach. I właśnie po to jest dzisiejszy odcinek. Więc zadajcie sobie takie luźne pytanie i lecimy dalej. Wyobraźcie sobie łódkę z czterema wioślarzami. Macie na tej łódce takiego szybkiego, sprawnego, mocnego wioślarza i nagle mówicie mu: ty, weź tam wiosłuj szybciej, bo musimy wygrać ten wyścig. I on w momencie zaczyna wiosłować szybciej. Ale problem w tym, że pozostali wioślarze wiosłują swoim rytmem. W efekcie czego łódka zaczyna po prostu szybciej się kręcić, a nie płynąć. I to jest właśnie suboptymalizacja. Poprawianie jednego elementu systemu, który jest częścią większej całości, bez zmiany reszty. I w firmach dzieje się to bardzo często. Często właśnie słyszę od przedsiębiorców, że chcę, żeby mój kierownik był lepszy, to świetnym pomysłem będzie, jak wyślę go na szkolenie. Niech się nauczy w końcu zarządzać zespołem ludźmi i niech wreszcie ogarnia te tematy wszystkie, tak? Świetny pomysł. Ale jeśli wszystko inne pozostaje takie same, czyli takie jakie było, to to szkolenie często przynosi jeszcze większy chaos. Dlaczego się tak dzieje? Bo kierownik wraca z takiego szkolenia, ma nowe pomysły, nowe narzędzia, nowy system, który prawdopodobnie zadziałałby, ale firma nadal działa po staremu najzwyczajniej. Procesy są rozjechane, komunikacja kulała i kuleje dalej i kierownik próbuje tym samym wprowadzać coś nowego, coś świeżego, ale bardzo często spotyka się ze ścianą. I w efekcie czego przychodzi frustracja. Frustracja tego kierownika i wasza, no bo myślicie sobie, przecież dałem mu szkolenie, a i tak się nie zmieniło, trzeba go wymienić, trzeba zatrudnić jakiegoś nowego kierownika, on się w ogóle nie nadaje do tej roli. A kierownik myśli, po co się starać, skoro i tak wszystko robi się po staremu i nic to nie zmienia. Bo szkolenie bez zmiany systemu równa się po prostu stratą, stratą tego potencjału. I musicie sobie uświadomić, słuchajcie, że kierownik nie jest samotną wyspą. On jest częścią większego ekosystemu, ekosystemu ludzi, procesów, komunikacji, struktury, struktury waszej firmy. I jeśli nauczycie jedną osobę tak przysłowiowo wiosłować szybciej, a nie synchronizujecie pozostałych elementów czy też systemu, będziecie mieć więcej napięć i jeszcze więcej operacyjnych problemów. I jeśli szkolicie kierownika, to równolegle musicie uporządkować procesy i zakres odpowiedzialności, ustalić jasne priorytety i mierniki tego sukcesu, dać przestrzeń kierownikowi na decyzję, bo jeśli po szkoleniu i tak przychodzi do Was z każdym pytaniem, z każdym problemem, to po prostu nic się nie zmieni, tak? I na koniec przepracować komunikację w zespole, bo inaczej on będzie ciągle tym przekaźnikiem tych problemów. I szkolenie kierownika ma sens dopiero wtedy, kiedy wiecie, jak to wpisuje się w całość waszej firmy, czyli jak to się wpisuje w strukturę firmy, jakie są cele zespołu i mm, całej organizacji, tak? Jakie są procesy, które trzeba usprawnić. I tu pojawia się wasza rola jako lidera, jako właściciela, jako stratega, jako przedsiębiorcy, że nie musicie od razu zrzucać winy na szkolenie. Warto cofnąć się o krok do tyłu i pomyśleć, dlaczego się tak stało. Musicie zastanowić się, co należy zmienić w systemie, żeby kierownik mógł naprawdę rozwinąć skrzydła i jak mogę uprościć i ustandaryzować procesy, żeby szkolenie nie było tylko ładnym eventem, ale miało taki realny efekt. I właśnie suboptymalizacja to największy wróg tych małych i średnich przedsiębiorstw, bo my, przedsiębiorcy, mamy taką tendencję do tego, żeby gasić te operacyjne pożary, czyli być w miejscach, gdzie nas po prostu potrzebują tu i teraz, zamiast po prostu spojrzeć na całość waszej struktury czy naszej firmy, tak? I żeby po prostu pomyśleć tak normalnie o firmie, tak z głębią, o strategii, o wizji, o firmie, o, o wizji, o misji i jak to wszystkie, te wszystkie elementy wdrożyć i żeby one po prostu były spójne. Okej, wiemy już, że samo szkolenie kierownika bez zmiany systemu po prostu nie wystarczy lub może wprowadzić tym samym jakiś chaos w firmie. Ale teraz porozmawiamy o czymś jeszcze głębszym moim zdaniem, o oporze wobec zmiany, bo możecie mieć świetne szkolenie, dobre procesy, klarowną strukturę, wszystko poukładane, a mimo to kierownik nie chce podejmować decyzji, nie chce wziąć odpowiedzialności, nie chce po prostu tej zmiany. I wtedy myślicie sobie, no nie, przecież dałem mu wszystko, dałem mu szkolenie, dałem, dałem mu strukturę, procesy, które są spójne, dałem mu wszystko, co jest możliwe do tego, żeby tą zmianę wprowadzić, a on dalej tego nie chce robić. I tutaj wchodzi coś takiego mm, bardzo ważnego, czyli narzędzie analizy pola sił. Już tłumaczę.
To koncepcja stworzona przez Kurta Lewina, jednego z ojców współczesnej psychologii organizacji. Polega na tym, że każda zmiana, którą próbujecie wprowadzić, jest po prostu pod wpływem dwóch sił. Siły wspierające zmianę, czyli to wszystko, co ciągnie ludzi do zmiany, czyli ciągnie ludzi do przodu, jakaś motywacja, wizja, szkolenia, narzędzia, wasze wsparcie jako lidera i są siły powstrzymujące, czyli to, co po prostu tych ludzi trzyma w miejscu, jak lęk, jak brak kompetencji, jak niejasność, złe doświadczenia z przeszłości, brak wzorców i tak dalej. I właśnie, brak działania to nie jest jakiś opór złośliwy tych wszystkich kierowników. To efekt tego, że siły powstrzymujące są większe niż siły wspierające tą zmianę. I często po prostu ten kierownik nie wie, jak to zrobić. Boi się jakiejś pomyłki, nie czuje się gotowy, nigdy nie widział, jak to się robi, nie, nigdy nie podejmował jakichś takich dobrych decyzji menedżerskich. I weźmy sobie na tapet taki przykład. Macie kierownika, któremu chcecie oddać odpowiedzialność za rekrutację do jego własnego działu. Siedzicie z nim, tłumaczycie, pokazujecie procesy, zachęcacie, nawet mówicie, że macie, że ma wasze pełne wsparcie. Ale on nadal przychodzi z każdym C V do was, każdą decyzję chce konsultować z wami. I dlaczego się, dlaczego się tak dzieje? I zróbmy analizę tych sił, czyli siły wspierające. Co ma wasz kierownik? Ma wasze wsparcie, bo przecież mu powiedzieliście, że ma wasze wsparcie. Jasne oczekiwania, bo powiedzieliście mu, czego oczekujecie. Szkolenie z rozmów kwalifikacyjnych, tak? Szkolenie z zarządzania tymi ludźmi, tak? Wszystko jest na, na, na miejscu. I ma też motywację, bo po prostu męczy go wasze mikrozarządzanie, tak? Więc ma wszystko do tego, żeby po prostu tą zmianę wprowadzić. Ale czemu się tak nie dzieje? Ponieważ siły powstrzymujące są większe niż siły wspierające. Bo nigdy wcześniej nie ro- tego nie robił, bo nie ma standardów dobrej rekrutacji, rekrutacji w, w firmie, nie wie, czy może odmówić kandydatowi bez waszej wiedzy, ma obawę, że jak się pomyli, to będzie po prostu krytykowany. I wychodzi na to, że siły powstrzymujące są po prostu silniejsze. Więc waszym zadaniem jako lidera w tym przypadku nie jest pchać zmiany na siłę, ale też rozbra- rozbrajać te siły powstrzymujące, czyli dać kierownikowi prawo do błędu, ale tak naprawdę, a nie fikcyjnie opowiedzieć o swojej pierwszej nieudanej rekrutacji, tak, czyli gdzie popełniliście błąd, Ustalić jasne zasady, kiedy konsultuje, a kiedy decyduje sam. Zamiast mówić tylko, że ma wolną rękę, zbudować ramy decyzyjne, czyli na przykład jakieś widełki finansowe, zakres tych ról, czegokolwiek, gdzie da mu jakąś takie, jakieś takie pewne fundamenty do tego, żeby tą decyzję podjął. I najważniejsze, po prostu najzwyczajniej jak człowieka docenić go w dobrze przeprowadzonym procesie rekrutacji, albo po prostu kiedy zrobi ten pierwszy krok. I analiza sił pomaga też uniknąć frustracji, bo nagle widzicie, że opór nie wynika z lenistwa tego kierownika, czy też, że jest on po prostu uparty, tylko z mechanizmów psychologicznych, które są naturalne dla ludzi i zespołów. Bo każdy z nas, ja, wy, wasi kierownicy, mamy w sobie taki naturalny lęk przed zmianą, przed oceną, przed popełnieniem błędu. I rolą lidera w tym wszystkim nie jest tylko wymagać, ale także tworzyć warunki, w których ta zmiana może się wydarzyć. No dobrze, jak szkolić kierowników krok po kroku? I tu bardzo często słyszę jedno pytanie. Szymon, to jak mam szkolić tych ludzi? Od czego zacząć? Co im przekazać? Jak to robić, żeby nie stracić czasu i mieć z tego realny efekt? I właśnie pierwszym z takich kroków jest zidentyfikowanie obszarów odpowiedzialności, a nie tylko przekazywanie zadań. Bo zadanie może wyglądać na takiej zasadzie, że zróbcie grafikę na social media, a odpowiedzialność to, że zarządzajcie komunikacją w social mediach, planujcie, wykonujcie, analizujcie tak, żeby to realnie przynosiło efekty. Oczywiście ja teraz upraszczam, bo do tego trzeba zrobić strukturę, trzeba usiąść z takimi ludźmi, wytłumaczyć im, kto jest naszym klientem, jakie zapytania potrzebujemy, co konkretnie mają robić, jakich, jaką komunikację prowadzić w tych social mediach. Oczywiście to jest uproszczenie, ale po tym wszystkim możecie zrobić odpowiedzialność, że oni są odpowiedzialność, odpowiedzialni na przykład za te social media. Musicie po prostu dać im takie pewne fundamenty do tego, żeby mogli tą odpowiedzialność wdrożyć. Na pewno ustalcie jasne oczekiwania i mierniki tego sukcesu, tak? Czyli jakieś konkretne liczby, czas odpowiedzi, yy, jakość raportu, może jakiś brak błędów jest jakimś wyznacznikiem w waszej firmie, może harmonogram spotkań, tak by się, tak żeby się sprawdził, tak? Bez takich danych wszystko będzie tak jak dotychczas, czyli po prostu na czuja, a wy znowu będziecie wchodzić w decyzję kierownika, bo nie wiecie, czy idzie po prostu w dobrym kierunku. Na pewno kolejnym krokiem są regularne spotkania z takim kierownikiem, czy też zespołem jeden na jeden, nie po to, żeby kontrolować, ale po to, żeby omówić i sprawdzić, czy idą w tym właśnie dobrym kierunku, to co powiedzieliśmy przed, przed chwilą.
Kolejnym krokiem jest rozwój kompetencji miękkich. O, o tych kompetencjach, co zapomina wielu właścicieli firm. Wielu właścicieli właśnie szkoli ludzi z jakichś systemów C R M-u, z Excela, ale zapomina o najważniejszym, że te kompetencje miękkie kierownika to taki mały, niewidzialny kręgosłup jego skuteczności. I zwłaszcza powinniście rozwijać ludzi, także siebie, w komunikacji, w trudnych sytuacjach zwłaszcza, w rozwiązywaniu konfliktów, w feedbacku, czyli jego dawaniu i też przyjmowaniu, w prowadzeniu spotkań, w zarządzaniu sobą jako, jako osoby w czasie, na delegowaniu, tak, i wiele innych. I to są rzeczy, które decydują o tym, czy zespół chce iść za wami, czy też za waszym kierownikiem, czy po prostu wykonywać wasze zadania. Kolejnym krokiem to dajcie przestrzeń do błędów i samodzielnych decyzji. I wiem, że to jest bardzo, bardzo trudne, bo wiecie sami, że zrobicie coś lepiej, szybciej, sprawniej, precyzyjniej, ale jeśli nie pozwolicie kierownikowi czy któremuś członkowi waszego zespołu popełnić błędów, to nigdy on się nie nauczy, jak rozwiązywać właśnie takie problemy, czy też postępować w razie jakichś trudnych sytuacji, tak to nazwijmy. I błąd sam w sobie nie jest porażką. Porażką jest to, jak ktoś nie wyciąga z niego lekcji i popełnia go drugi, trzeci czy czwarty raz. Zapamiętajcie to, bo to bardzo ważne. Teraz przejdźmy do pętli szkoleniowej, czyli ucz, deleguj, sprawdzaj, optymalizuj. Bo to bardzo przypomina proces P D C A, czyli zaplanuj, zrób, sprawdź, popraw, tak? I właśnie na początku musisz nauczyć, czyli daj jakiś kontekst, dlaczego to jest ważne, daj jakieś narzędzie, czyli jak to zrobić i daj przykład, czyli co to znaczy na przykład dobrze zrobione. I możesz to zrobić przez na przykład rozmowę, krótkie szkolenie wewnętrzne, case study, ćwiczenie na realnym zadaniu. Drugim punktem jest deleguj. Nie tylko zadanie, ale też odpowiedzialność, to co już powiedzieliśmy w tym odcinku, żeby nie delegować zadań, tylko od-, delegować odpowiedzialność za pewne obszary. Kolejnym krokiem jest sprawdzanie, a nie tylko kontrolowanie, tylko też wspieranie, tak? I właśnie, mm, musicie obserwować jakieś postępy, zadawać pytania w trakcie, dawać ten feedback, pomagać w analizie błędów i wspierać oraz oceniać te efekty oraz optymalizować, czyli wyciąganie wniosków i mm, na przykład możecie zadać kierownikowi pytanie, co się udało zrobić, co by zrobił inaczej, co można zmienić, żeby następnym razem było szybciej, lepiej i łatwiej. I to właśnie nie jest koniec tego cyklu, tylko początek. Początek, bo za chwilę znowu musicie czegoś nauczyć tego kierownika, znowu musicie to delegować, znowu musicie to sprawdzić i znowu musicie to optymalizować. I to wszystko kręci się po prostu w kółko, bo tak rozwija się lider, a jak lider się rozwija, to i cały zespół. No dobrze, załóżmy, że przeszliście z kierownikiem te wszystkie rzeczy, wszystkie kroki, zainwestowaliście czas, daliście narzędzia, ustaliliście oczekiwania, szkoliliście, wspieraliście, dawaliście przestrzeń, a mimo to nic się nie zmieniło. Kierownik po prostu nie bierze odpowiedzialności, unika decyzji, a zespół dalej ciągnie wszystko do ciebie, tak? I macie wrażenie, że po prostu od dłuższego czasu kręcicie się tylko w kółko. I właśnie, czy macie problem z procesem, czy macie problem z człowiekiem? Z procesem możecie mieć problem tylko wtedy, gdy ten proces jest zbyt skomplikowany, jakiś nieczytelny, bez jasnych granic odpowiedzialności i z luką komunikacyjną między jakimiś na przykład działami. I wtedy nie pomoże nawet najlepszy kierownik, bo on też po prostu tonie w chaosie. A z człowiekiem, jeśli widzicie, że mimo szkoleń, mentoringu i szans ta osoba nie wchodzi po prostu w rolę lidera, to w tym przypadku macie dwa wyjścia. Albo zaproponować inny kierunek rozwoju, bo może ta osoba lepiej sprawdzi się jako ekspert, lider techniczny, wsparcie operacyjne, albo po prostu się rozstać, ale z szacunkiem i stanowczo, bo prawda jest taka, że zostawianie niekompetentnego lidera w roli kierownika to nie akt lojalności, tylko bardziej akt sabotażu, sabotażu na własnej firmie. I to są trudne decyzje, nie mówię, że nie, ale jeśli jesteście właścicielem czy też liderem i waszą odpowiedzialnością w tym przypadku jest to, żeby budować zespół skuteczny, a nie zespół, który żyje iluzjami. No dobrze, słuchajcie, zbliżamy się do końca tego odcinka i chciałbym z tego miejsca podziękować Wam, że byliście jego częścią w dzisiejszym dniu. Mówiliśmy dzisiaj o, o tym, czym różni się przedsiębiorca od stratega, że samo szkolenie kierownika to za mało, żeby zmienić cokolwiek w firmie, też trzeba zmienić procesy i system w firmie. Zajrzeliśmy w mechanizmy tego oporu, dlaczego ten kierownik może mieć opory przed zmianą. Daliśmy też konkretne narzędzia do tego i dowiedzieliśmy się, że kierownik powinien mieć pewne kompetencje, tak, żeby zarządzać tymi, tymi ludźmi, jak wdrożyć taką zmianę, jak zarządzać tą zmianą. I jeśli ten odcinek był dla Was wartościowy, udostępnijcie go komuś, kto też prowadzi firmę i ma problem z wdrożeniem jakiejś zmiany u kierowników, czy też ma problem z samymi kierownikami. I możecie też zostawić opinię na Spotify, na YouTube. To będzie bardzo dla mnie pomocne, to pomoże mi bardziej spojrzeć z Waszej perspektywy na, na podcast, na, na wiedzę, jaką przekazuję. Możecie też napisać do mnie maila na s kropka pirko małpa coordination kropka p l i podzielić się swoją, swoimi spostrzeżeniami, swoją opinią na temat tego, jak wyglądała u Was zmiana z kierownikami. Też chciałbym powiedzieć, że za tydzień nie będzie odcinka, nie wypuszczę, ponieważ wyjeżdżam, wracamy za dwa tygodnie, za dwa tygodnie już będzie odcinek, także trzymajcie kciuki i cóż, zostawiam Was dzisiaj w tym dzisiejszym dniu i do zobaczenia oraz usłyszenia w kolejnych odcinkach podcastu P N O. Cześć!